Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jedenastu uczniów udało się do Galilei, na górę tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przeżywamy dziś uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Tę uroczystość obchodzimy bezpośrednio po niedzieli zesłania Ducha Świętego. W ten sposób Kościół pragnie podkreślić, że dzieło zbawienia pochodzi od Ojca, realizuje się przez Ducha Świętego. Trójca Święta to wielka tajemnica naszej wiary. W tradycji chrześcijańskiej utrwaliła się scena z życia świętego Augustyna, która zapewne wiele razy była tutaj już przywoływana. Otóż święty Augustyn, sławny filozof, który próbował zgłębić tajemnicę Trójcy Świętej, któregoś dnia, wędrując brzegiem morza, pogrążony w rozmyślaniach, napotkał małego chłopca, który przelewał muszelką wodę morską do wygrzebanego dołka w piasku. Jakże chcesz, chłopcze, to uczynić? Odpowiedział myśliciel. A ten zapytał, a jakże ty chcesz zgłębić nieskończoność samego Boga i Trójcy Przenajświętszej?
Tak jak tą muszelką nie można przelać wody z morza do dołka, tak nie można również ludzkim rozumem zgłębić tajemnicę Trójcy Przenajświętszej. I nie on jedyny. Augustyn o tym się dowiedział, wzbudzając tę refleksję, ale także po nim wielu innych myślicieli, choćby święty Tomasz z Akwinu, wielki, wybitny myśliciel, filozof, teolog, napisał, jak na ówczesne czasy, wybitne dzieła wielkopomne, które pozostaje po dziś dzień, tworzona jest szkoła tomistyczna. Tymczasem sam zrozumiał po pewnym czasie, że intelekt nie zdoła wszystkiego objąć. I ten człowiek, mając taką świadomość, uklęknął, zanurzając się w modlitwie i wtedy prawdopodobnie wypowiedział te słowa: padam na twarz przed Tobą, Boże utajony. A wszystko, co do tej pory napisałem, jest słomą. Wystarczy jedną zapałką podpalić i w mgnieniu oka wszystko zginie. Tak też jest z ludzkim rozumem. Poprzez dedukcję intelektualną możemy wyciągać wnioski, mając przesłanki, ale w pewnym momencie nasz rozum staje przed niewiadomą, choćby w wypadku pojęcia Trójcy Przenajświętszej. Dlatego dzisiaj, tak jak zapowiedziałem na początku we wprowadzeniu do tej liturgii mszy świętej, jako ludzie wierzący chcemy wypowiedzieć te słowa: chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bo kiedy próbujemy odpowiedzieć na pytanie, kim jest Trójca Święta, wtedy brakuje nam słów i brakuje do tego pojęć. Bo czy to Bóg, który objawia się na trzy sposoby? Odpowiemy nie. Czy to może trzech Bogów równych sobie? Również nie. Czy to może w końcu trzy osoby boskie wzajemnie sobie podporządkowane? Nie. Trójca Święta to jeden Bóg, jeden i ten sam Bóg. Wiemy dobrze, że woda może istnieć w trzech stanach: ciekłym, jako lód i jako para.
Ale w każdym z tych trzech stanów zawsze zachowuje właściwość wody. Może jest to kulejące porównanie, ale w jakiś sposób oddaje łączność i obecność i wzajemne przenikanie Trójcy Przenajświętszej. Wiara wszystkich chrześcijan opiera się na Trójcy Świętej. Tak głosi starożytna sentencja. I przypomina, że poprzez moc Trójcy Świętej zostaliśmy włączeni do społeczności Kościoła. To wtedy rozpoczęło się nowe życie z Panem Bogiem. To wtedy rozpoczęła się ta wielka przygoda, która trwa po dziś dzień, która zostanie, zostanie dopełniona w Trójcy Świętej, kiedy przejdziemy przez próg śmierci, aby już na wieki połączyć się z Trójjedynym Bogiem. Wiara w Trójcę Świętą prowadzi nas ku Ojcu, a jest On od u początku wszystkiego. Z taką samą wiarą idziemy za Chrystusem, Synem Bożym, który dla nas i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i stał się człowiekiem. I otwieramy nasze serca i umysły na działanie Ducha Świętego, trzeciej osoby Trójcy Przenajświętszej. Dlatego ta tajemnica jest niezgłębiona. I kiedy dzisiaj uważnie słuchaliśmy słów z Pisma Świętego, z Księgi Mateusza, z Ewangelii odczytanej, mogliśmy usłyszeć, że apostołowie w imię Trójcy Świętej zdobywali i podbijali świat. Nie w wymiarze militarnym, ale w wymiarze chrześcijańskim, ucząc zasad płynących z dekalogu. Przypominając tę klasyczną myśl zawartą w Piśmie Świętym, kiedy to Chrystus był ochrzczony w wodach Jordanu, z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie, a nad wodami unosił się duch niby w postaci gołębicy. Przywoływali to wydarzenie, nie do końca rozumiejąc to, co jest zawarte i nie do końca rozumiejąc przenikanie się wzajemnie Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego.
Po co zatem potrzebna jest nam taka wiara w obecność Trójcy Przenajświętszej? Choćby po to, abyśmy tak realnie patrząc na małżeństwo, widzieli w tym małżeństwie rodzinę, ojca, matkę, męża, żonę i dziecko. I w tym wymiarze tych trzech osób widzieli to wzajemne odniesienie, wzajemne poszanowanie, wzajemne przenikanie. Kiedy dzisiaj pedagodzy mówią o dobrym wychowaniu, o dobrej rodzinie, to podkreślają, bardzo ważna jest osmoza, wzajemne przenikanie się tych trzech osób. W takim klimacie wyrasta zawsze piękny człowiek. W takim klimacie wyrasta piękny ojciec, który znając swoje zadania, obowiązki ojca, rozradowany jest obecnością swojej żony i rozradowany obecnością kochającego dziecka, które stało się darem. Poprzez taką osmozę matka, żona cieszy się, mając wsparcie w mężu, a największą radością jest dziecko, o którym zawsze będzie mówiła: dobrze, to jest moje dziecko. I wreszcie dziecko, które odczuwa miłość ojca i matki, gdzie czuje się dobrze, gdzie w pierwszym wymiarze czuje się bezpiecznie i wie, że nic mu nie grozi, bo wie, że zawsze może liczyć na kochających rodziców. Po to potrzebne jest to odniesienie dogmatyczne i przyjęcie Trójcy Przenajświętszej. Drodzy bracia i siostry, myślę, że w wielu mieszkaniach znajduje się ikona rublowa przedstawiająca gościnę Abrahama. Nazywa się ta ikona ikoną Trójcy Świętej. Przedstawia właśnie tę gościnę, gdzie wokół przy stole zgromadzeni są aniołowie na wzór Trójcy Świętej, ale ten stół nie jest zajęty dookoła. Jakby patrząc na tę ikonę, widzimy ich po drugiej stronie. Z przodu stół jest wolny. Artysta zawarł tutaj piękną myśl. Trójca Przenajświętsza, przedstawiona poprzez aniołów, zaprasza do siebie każdego widza, każdego, kto się modli, po to, aby razem mógł zasiąść do tego stołu, by mógł odczuć tę jedność, miłość, która tam panuje i przenieść ją w codzienne swoje życie.
Kiedy dzisiaj dziękujemy za obecność Trójcy Przenajświętszej, warto, abyśmy przy wieczornej modlitwie, kiedy będziemy kończyć dzisiejszy dzień, wypowiadając z wiarą te słowa: chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, podziękowali za to, że Bóg takim jest. I chociaż nie potrafimy zgłębić tego intelektem, to poprzez wiarę, abyśmy podziękowali za takiego Boga, który stworzył cały świat, stworzył człowieka, dał swojego Syna, zrodzonego z Maryi Dziewicy, który zstąpił z nieba i poprzez Niego dokonało się odkupienie. I za to, że możemy przyzywać obecności Ducha Świętego wtedy, kiedy jest nam trudno i ciężko, aby rozświetlał nasz rozum, by pozwalał nam mądrze żyć i wybierać w życiu to, co jest najistotniejsze, co jest najważniejsze dla naszego ziemskiego pielgrzymowania. Amen. Złóżmy wspólnie wyznanie wiary. Wierzę w jednego Boga.